Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kolejną grupą, która zbliża się do szczytu jasnogórskiego, jest grupa Miedziana. Witamy serdecznie. Grupa Miedziana to grupa z dekanatu mławskiego, ale również pielgrzymi z innych stron. Zatrzymujemy się, moi drodzy, przed szczytem jasnogórskim. To grupa, której przewodniczył ksiądz Grzegorz Zakrzewski. Pomagali mu księża Lech Piórkowski, Krzysztof Załęski i Piotr Smoliński. Grupa modliła się o przymnożenie wiary w przeciwnościach. W roku wiary właśnie taka intencja towarzyszyła tej grupie. Witamy Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Po wielu dniach trudów jesteście u kresu Waszej wędrówki. Uklęknijcie teraz i w chwili ciszy oddajcie to, co jest w Waszych sercach Matce Bożej, Matce Jasnogórskiej.
Ostatnia grupa płocka weszła już w aleję. Weszła gdzieś w połowie alei. Chodzą sprawnie.
Powoli wstajemy i przechodzimy do kaplicy cudownego obrazu, aby spojrzeć w oblicze tej, która przygarnia każdego człowieka, która darzy nas swoją miłością. Witamy Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Pozdrawiamy. Cieszymy się, że jesteście tutaj już na szczycie jasnogórskim.